Albo mam pomysł, słuchajcie. Zrobimy sobie takie czapki z folii aluminiowej i zmienimy nazwę Rzeczpospolita na Szuflandia i przestaniemy udawać, że coś od nas zależy. Będziemy wszyscy tak chodzić. Nie będziemy udawać, że wiemy, gdzie płyniemy i yy, zamiast mówić niech żyje Polska, będziemy mówić niech żyje Rzeczpospolita Krasnoludowa. Wszyscy wiedzą, do czego jest im potrzebna Polska. Ale tak jakoś wyszło, że sami zainteresowani nie bardzo potrafią to określić. Weźmy chociażby takie Niemcy. Niemcy bardzo dobrze wiedzą, po co jest im Polska. Polska ma być niemiecką kolonią. No ale ten scenariusz, jak się okazuje, też był dla nas nader łaskawy, bo oto koszty produkcji stały się tutaj tak wysokie, a działania polityczne w zakresie potencjalnej wojny tak nieprzewidywalne, że nawet Niemcy robią stąd rząd, tak bym powiedział.